Witam wszystkich. Dzisiaj mm, zajmiemy się troszeczkę ochroną naszego wyświetlacza, ochroną naszej, naszego tyłu w telefonie, zabezpieczenie go i tak dalej. Dzisiaj zajmiemy się mm, folią oraz szkłem. E, więc tak, mm, folia, jak widzicie, tutaj jest, mamy folię na Galaxy S sześć e, o twardości pięć H. Posiadamy dwie sztuki folii, niestety jest to folia tylko na przód, dwie sztuki z jednej. Ogólnie, jeżeli chodzi o firmę, są, jest to według mnie jedna z najlepszych ogólnie firm, która produkuje naprawdę dobrą ochronę wyświetlacza. Tutaj posiadamy już szkło na tył i, na tył i przód o twardości dziewięć H. Nie wiem, dlaczego tutaj nigdzie nic nie pisze takiego. O, o, coś znalazłem. Mm-hmm, mm-hmm. Informacje, informacje dziewięć H, tak jak tutaj jest napisane dziewięć H, jak widzicie. Ok, e, teraz tak, mamy folię i szkło. Na, na pierwszy telefon, na Galaxy S sześć została tutaj naklejona folia, a tutaj na drugi, drugą S sześć zostało, została naklejona tutaj już ochrona grubsza, ochrona typu szkło. Tutaj mamy folię, szkło. Teraz tak. Ok, wszystko fajnie, pięknie. Przypatrzmy, najpierw zobaczmy, czy, czy ogólnie tą folię widać, tak? Ja tutaj może trochę powiększę. Spróbujemy zobaczyć właśnie, jak to jest na zbliżeniu. Jak widzicie, jest ta folia naklejona. Ona wcale nie jest ani gruba, ani cienka. No, troszeczkę ją widać, tak? Nie jest jakaś tam super przezroczysta i taka, że w ogóle tego nie widać. Dobra, a teraz zobaczmy sobie już szkło, które tutaj także posiadamy do testu. Jak widzicie, to szkło już jest grubsze. Szkło jest grubsze. Spróbuję jeszcze tutaj wziąć obydwa modele. Spróbować jakoś na przykład razem je złożyć. W sumie się nie da. Spróbujemy, zobaczymy, czy w ogóle nam kamera to wyostrzy. Kurczę. Jeden i drugi.
Jak widzicie, to szkło jest grubsze. Ale coś za coś. Mm, wiadomo, że czym grubsze, tym lepsze. W sumie nie, nie, niekoniecznie zawsze. Zamieniamy sobie. I teraz tak, mm, tu mamy naklejone szkło już. Z przodu i z tyłu. Jak widzicie, szkiełka lubią się strasznie, od-, lubią strasznie odciski palców. Mamy już tutaj ła, przejechane maksymalnie. Folia też. Jak wszystko. Ogólnie tutaj na tyle nie mamy jeszcze nic założone. W następnej części e, spróbuję, pokażę Wam, mm, jak taką folię, mm, przepraszam, nie folię, tylko szkło będziemy zakładać tutaj na tył. Zostawimy folię do testów przez jakiś czas na przodzie, a na tył założymy sobie szkło. Także do testów. Jak widzicie, szkło jest grubsze, jest twardsze. Tutaj mamy twardość dziewięć H, tu mamy twardość pięć H. No ale kto co lubi, tak? Wiadomo, że to też może mieć jakieś tam problemy, jeżeli chodzi o jakieś etui, ponieważ szkło jest grubsze, tak? A mm, folia jednak jest cieniutka i może nam na przykład już lepiej pasować do jakichś mm, etui różnego typu. Dobrze. Ogólnie co dostaniemy w zestawie, jeżeli chodzi o nasze folie albo szkło? Mm, oczywiście dostajemy szkło. Tutaj mamy, została mi jeszcze jedna sztuka mm, właśnie tego szkła, które będziemy kleić na czarną S sześć. To już w innym odcinku. No, może spróbuję to wyciągnąć jakoś. Kurczę, się trochę posklejało. I to jest nasze szkło do przyklejenia na tył. Super sprawą, jeżeli chodzi mm, właśnie o takiego typu mm, zabezpieczenia, są tak zwane mm, fity. To chyba się nazywa fita, jeszcze sprawdzę dokładnie. Poszukam. Yy, tak, fit in technology, fit. No nieważne. W każdym razie o to chodzi, że dzięki temu założymy naszą folię tak jak chcemy. Tak, nie będzie czegoś takiego, że nagle u kurczę, krzywo się przykleiło i co teraz mam zrobić, tak? Kurczę, tylko że mm, później przy poprawie, czy mm, przy nawet próbowaniu odklejenia tej folii może być tak, że dostanie się jakiś syf, brud i już niestety ta folia jest do wyrzucenia. Tu mamy szkiełko mm, przy folii. Jeszcze Wam pokażę folię, ponieważ posiadam jeszcze jeden, jedną sztukę.
Mm. I teraz tak. Przy folii posiadamy także nasze fity. Ja to na to mówię normalne naklejki, jakieś tam wzmocnienia, stabilizacji <laughs> i w ogóle. Przyklejamy. Przed przyklejeniem oczywiście przyklejamy nasze fity. Ja może pokażę mniej więcej na telefonie. Przykładamy, ustawiamy. Tutaj oczywiście wcześniej zdejmujemy warstwę zabezpieczającą klej. Przyklejamy, odwracamy, zdzieramy jedynkę, pierwszą warstwę i, przyklej, i wtedy, gdy ona jest przyklejona, pyk, dotykamy, rozprowadzamy, elegancko nam się przykleja, równo tak jak chcieliśmy. Później zdzieramy już naszą trójeczkę i mamy gotową folię, tak jak tutaj, na, na tym, na tym telefonie. Jeżeli chodzi o szkło, a folię, jest y, ta sama zasada, więc tutaj nie ma y, jakichś tam y, udziwnień. Y, demonstruję naszą folię. Jak widzicie, spróbuję to może jeszcze jakoś pokazać Wam bardziej. Kurczę, chyba nie pokażę Wam, że to... Jak widzicie, o, a folię normalnie wyginamy, czy ona jest cieniutka, tak? Tutaj posiadamy tylko jedno zabezpieczenie. To jest po prostu warstwa kleju pod tą jedynką. Jakiegoś, który po prostu mm, też nie przykleja się tak na wyświetlacz, że później musimy zrywać to mm, szpachelką czy jakimś nożem. A tutaj już mamy szkło. Tu nie ma żadnego zabezpieczenia, jest normalne szkło. Co jest lepsze? Nie wiem. Sprawdzimy, czas pokaże. Najważniejsze, że mm, posiadamy zabezpieczenie naszych smartfonów, co jest bardzo ważnym elementem. O co chodzi? Jeżeli chodzi o zabezpieczenie tego wyświetlacza, to nie chodzi o to, żeby po prostu nie było na nim odcisków palców i tak dalej, bo wiadomo, że będą. O to chodzi, że podczas upadku takiego telefonu, jeszcze jak mamy etui, no to super sprawa. Także posiadam etui. Na mojej stronie jest dość dużo zdjęć tego etui, telefonu nawet w etui, tego Samsunga. O co chodzi? O to chodzi, że jak telefon pada, to wiadomo, że tworzą się naprężenia, tak? To musi się jakoś przenieść, puf, uderza nam tutaj, przypuśćmy, w róg. Wiadomo, że jeżeli mamy etui, to jest jeszcze w miarę. Jeżeli nie mamy etui, to nam się już tutaj ta ramka psuje, niestety.
To nie jest jakiś tam metal, czy super wytrzymały, czy w ogóle coś. W sumie to naprawdę niby to jest jakiś tam aluminium, czy co tam jeszcze, to nie wiadomo co to jest tak naprawdę, bo znając Samsunga, to to co piszą, a to co jest realnie, to jest różnie. Powstają naprężenia i <clears throat> dzięki tej folii, temu, tutaj mam folię, tu mamy szkło, dzięki właśnie zastosowaniu tego szkła jest taki motyw, że podczas tego naprężenia to szkło jest bardziej wzmocnione. Nie dość, że dochodzi ci, mm, tutaj posiadamy Gorilla Glass już chyba czwartej technologii, czwartej generacji, jak dobrze pamiętam, więc to szkło jest dużo twardsze niż trójka. Dodatkowo dochodzi szkło i wtedy nam się tworzy grubsza warstwa, tak? Grubsza warstwa tak szybko nie pęknie. To szkło też jest fajne, ponieważ posiada takie zabezpieczenie, że przy pęknięciu nawet tworzy się siateczka, czyli po prostu nie pęka całkowicie, nie rozsypuje się, tak jak kiedyś było w samochodach przy szybie przedniej, to kiedyś, kiedyś stare takie samochody. Przy tych nowszych już jest właśnie zastosowana technologia, która zabezpiecza nas nawet przy pęknięciu właśnie szyby, że mm, ta szyba zostaje, tylko tworzy nam się siatka, taka pajęczyna. Sprawdzimy, zobaczymy. Za jakiś czas e, spróbuję mm, pokazać Wam, jak w ogóle to wygląda, jak się spisują. Ogólnie etui do tych mm, Samsungów są takie same, różnią się kolorystycznie tylko. No, palcuje się, no niestety, no ja dłonie też kremowałem wcześniej, może dlatego, ale no to jest masakra, to, to, to jest w ogóle wada mm, niestety no wszystkich smartfonów i, i w ogóle, czy co byś tu nie zastosował, mm, to i tak będzie to samo i tu niestety się nic nie pokaże. Jak widzicie, tu mamy szkło mm, z tej nowej generacji i także są odciski i będą odciski. Mm, w Z pięć to jest fajnie już zrobione, ponieważ nie mamy takiego szkła już super połysk i tak dalej, tylko już mamy chyba prawdopodobnie, z tego co pamiętam, szkło matowe. Fajna sprawa, naprawdę tam już nie widać tych odcisków. Trzeba czekać po prostu na to, kiedy Samsung zdecyduje się na ten krok i na ten krok i zastosuje także mm, zastosuje także, kurczę, takie same szkło. Tylko że z drugiej strony znowu ten telefon straci ten swój urok, tak? Jeżeli to będzie matowe. Ja zastanawiałem się właśnie, czy kupić S, S sześć czy Z pięć i po wielu, kurczę, oględzinach takiego telefonu w sklepie Z pięć i właśnie S sześć zdecydowałem się na S sześć. Z tego względu, że interesuje mnie także aparat, gdzie w Samsungu ten aparat jest naprawdę, no nie da się przyczepić. Jest naprawdę jeden z najlepszych ogólnie dostępnych w tej chwili, jeżeli chodzi o smartfony. W Z pięć nie powiem, że jest zły, też jest dobry aparat, no ale wiadomo, że barwy są inne, odcienie i tak dalej. I jeżeli będziecie kiedyś testować, zobaczcie, sprawdźcie sobie prawdziwą czerń. Zobaczcie, jak czerń wygląda na zdjęciach w, przy robieniu zdjęć Samsunga, a zobaczcie, jak wygląda przy robieniu Z pięć ta czerń. Mm, ogólnie na mojej stronie postaram się dodać fajną stronę, gdzie możecie sobie mm, sprawdzić różne modele telefonów. Zrobione są ze trzy zdjęcia i każdy telefon, który tam jest brany do testów, właśnie zrobił te trzy zdjęcia i możemy przeglądać każdy szczegół zdjęcia różnymi telefonami. Wtedy możecie zobaczyć dokładnie sobie, jak te aparaty się zachowują i jak te zdjęcia wykonują. Ok, no to polecam. Troszkę. Ogólnie mm, folię tego typu stosuję już kawałek czasu i jestem bardzo zadowolony. Stosowałem wcześniejszych mm, folię przeważnie tej firmy. Mm, folia jest fajna z tego względu, że ona jest cienka. Tak, nie jakoś tam nie bardzo jakoś tam nie wychodzi i tak dalej. Tutaj już mamy szkło. I teraz tak, taki jest też motyw, że mamy tutaj pozaokrąglane delikatnie ranty wyświetlacza. Czyli już niestety, ale to szkło, które jest naprawdę sztywniejsze dużo niż zwykła folia, musi być tak przycięte, żeby po prostu nie wchodziło nam na, na te ranty, które po prostu są delikatnie zaokrąglone. Jeżeli byśmy tak zrobili, to niestety spowoduje to to, że ta folia albo szkło będzie nam się odklejać. Tak, ponieważ jak wiecie, prawa fizyki i w ogóle, że zawsze są jakieś tam naprężenia i przyroda też różnie nam tu mm, sponsoruje pogodę. Przy cieplejszych dniach podejrzewam, że tą folię by się fajnie dało ją tam rozmasować na ten telefon, ale przy chłodniejszych dniach ona by nam odstawała tutaj, jeżeli by dochodziła do końca. Nie ma ogólnie, patrzyłem różne i nie ma, nie ma żadnych takich folii, które zakrywają praktycznie cały. Tutaj szkło, które jest położone właśnie, nachodzi idealnie na jeden koniec i na drugi. Trzeba naprawdę dobrze to zrobić, spasować przed odklejeniem właśnie warstwy kleju.
Żeby później nie było mm, właśnie różniejszych tam problemów, że nagle coś jest nie tak. Takie szkło da się odkleić i jeszcze raz delikatnie położyć, ale to już jest w sumie no, ryzykowna sprawa. Tutaj jak widzicie też trochę mi się tak nie udało bardzo, tutaj z lewej strony chyba bardziej nam wychodzi, tutaj troszeczkę mniej, no ale nieważne, zawsze można mm, kupić drugie szkło. Mm, szkło nie jest tanie, folia też nie jest tania. Dobra folia i dobre szkło. Możecie kupić folię za dziewięć złotych albo za sześć i no niestety, <laughs> ale no będzie tragedia. No, przykleić, przykleisz kolory, to będzie tragedia na tej folii, a już nie mówię o zdejmowaniu tej folii i gdzie zostanie jeszcze warstwa kleju, czy jeszcze jakiegoś innego shitu, który po prostu będzie później ciężko wyczyścić. No ale jeżeli chcecie naprawdę fajne mieć odwzorowanie kolorów i żeby ta folia była, mm, oni się chwalą tutaj, że te folie są bezklejowe, że tu jest użyta jakaś tam substancja, która po prostu nam to skleja. Później mm, już testowałem przy zdzieraniu, mm, naprawdę super sprawa, wystarczy tylko delikatnie przetrzeć i już mamy wyświetlacz idealnie czyściutki. Ok, to z mojej strony tyle. Poszukajcie na moim kanale, można w sumie powiedzieć takiej kontynuacji tego filmu. Kurczę, zobaczcie, jak to się palcuje. Boże, czemu ty nie zrobiłeś takiego materiału, który by się nie palcował? Ale by nam to ułatwiło życie wszystkim, a tak to niestety. Ogólnie zrobimy jeszcze test, więc filmów będzie trochę jeszcze, jeżeli chodzi o, o folię i szkło. No, bardziej o szkło. Zrobimy test. Posiadam, może pokażę. Posiadam tutaj drugi komplecik tego szkiełka. Odklejona warstwa już. To jest taka warstwa, o. Delikatnie jak się naciska, nie ma poślizgu, ale nie klei się. Odpada. W innym filmie stestujemy sobie. Zobaczymy, ile takie szkło potrafi wytrzymać, tak? Będziemy testować różnymi narzędziami i sprawdzimy właśnie, zobaczymy, kiedy nam się to tak zrysuje, że już będziemy musieli wymienić. Jak widzicie, jest dość twarde. Zobaczymy, jak to będzie się użytkować. Nie byłem jakoś, nie jestem jakoś za, za, za zastosowaniem tych szkieł. Nie wiem z jakiego względu. Niby tutaj piszą, że to jest... W sumie mm, piszą, że dotyk jest bardzo zbliżony.
Powiem Wam szczerze, że może delikatnie na folii tak czuć, ale to bardzo minimalnie. W sumie to bardzo zbliżone są. Tutaj mamy... Mm, nie, jednak mamy trochę lepszy poślizg tego palca. Tutaj mamy trochę mniejszy, ograniczony. Ale to nie jest aż tak jakoś odczuwalne, żeby nam przeszkadzało, przypuśćmy. Podejrzewam, że zwykły zjadacz smartfonów nawet by nie odróżnił, co jest szkłem, a co jest folią po dotyku, bo to jest <laughs> ciężko raczej. To już musiał być bardziej jakiś specjalista już. Dobra, okej. Mm, wielkie dzięki. Zapraszam do subskry- subskrypcji mojego kanału oraz mojej strony na fejsie, gdzie będziecie mieli mm, cały czas informacje o nowych filmach. To tyle. No to hej.